Dobra, e, <clears throat> jak przyciągasz z dwóch stron, staraj się zrobić tak, aby z jednej i z drugiej strony kogoś przyciągnąć, bohatera miniona, aby zestunować po przyciągnięciu, bo jak tylko z jednej strony, to tylko slow. Ok, jedna postać slow, e, dwóch przyciągnę, mamy stuna, ok, ok, ok.
Is there a doctor on hand?
<clears throat>
Ask him
On ma sześćset, z tarczą mam sześćset osiemdziesiąt H P, to chyba sporo, nie? Tak mi się wydaje. E mamy przyciąganie, ok, no to to wziąłem. Potem W. W co to jest?
thirty seconds until minions spawn.
W to jest pewnie pierdyknięcie, a Q? Sett itches for fight, gaining trzydzieści procent speeda na półtorej sekundy. Następne dwa basic, basic ataki dają dziesięć damage'u fizycznego, ok. Jak bije? Sett stores, ok. A, coś tam ogarniamy.
I ever find my old man? Well, I hope he's been training.
Minions have spawned.
Ciekawe, wzmocnione A A i movement speed. Spoko. Czyli Q to jest taki boost. Jeszcze W to tak w skrócie muszę. Bo tu bym musiał się wczytać, ale jak mi napiszecie na czacie, to będzie prościej pewnie. Okej.
Glad I don't have to fight things.
Jest i morda.
Nothing people hate more than a guy trying to something of himself.
Nie no, Q... Z mordą może być ciężko. Tak mi się zdaje.
I like hurting people. I like the money I get from hurting people.
O, ma tego stuna, ja. Jak, kurczę, jakbym miał heala w sumie, to bym się z nim tłukł.
Violence is my business, and business.
Nice. Zabrałem.
Super. Okej.
With the smile. What are you gonna do?
Pochwalam. Dawaj tym Lee Sinem, no. I'm ready, dobra. A nie, dobra, okej, nie ma co. On, on spalił flesza, super.
Anyone know whose teeth is stuck in my knuckles?
Okej.
When you're on top, it's
Czyli można chodzić do sklepu w weekend. Ja zginąłem, bez sensu tam się wbiłem.
what?
Dobra, trudno się mówi. Nic się nie stało.
Ain't even thinking about.
Polacy, nic się nie stało.
Double kill.
Otrzymujesz obrażenia, to dostajesz tarczę. Im więcej paska pod życiem, tym większe obrażenia z użycia W i tarcza większa. Ok, czyli yy, dostaję damage, na końcu używam W. Czym więcej mam tego paska, to tym więcej W bije. Ok.
I used to risk my neck in the pit making someone else rich. Now,
No to już pokrótce w miarę wiemy, jak to działa wszystko.
I like that better.
To ja sobie będę powoli farmił. Będzie bezpieczniej. Już w ogóle jak pierwszy raz tym secikiem gram. Żeby nie było.
Tapping out in my pit.
Wardo się zaraz skończy. To postawimy nowego.
People say they don't like violence, but they all watch.
A, wiedziałem, że użyję. Wiedziałem. Tak. Ile on ma H P? dziewięćset trzydzieści.
Looks like I brought my knife fight.
Ale ma piąty level, więcej ode mnie o jeden.
Honestly,
Ale to kwestia pewnie tam z dwóch minionów. Ja zbytnio nie mam jak last hitować przy tym gościu, nie?
everything's got a plan until Slam to the ground.
<clears throat>
The crack.
On ma ultimate'a, ma. Dobra, w sumie jakby pod wieżą aktywował. Ja pierdzielę, nic nie zlasthitowałem, boż.
Who's looking to lose a fight today?
Wardzik mi się skończył, ale to za pięć... Kurczę, nic nie mówicie, ja nie mam na full screenie gry. Okej.
Only thing an honest killer has is rope.
Dobra, mam ulta. Czyli z W czekamy długo. Aż on zada obrażenia. Wtedy używamy sobie W.
If anyone's watching this fight, they owe me money.
Szkoda, że mnie nie zultował. W sumie to bym pod wieżą go załatwił. Darius. Darius gdzieś tam lata.
Boss is a lot better than not being the boss.
Uwaga. Watch out. U tego seta mnie tylko to boli jak na razie, jak już widzę. Że nie mogę z daleka tych minionów tłuc w żaden sposób. W sumie jakbyście zgankowali teraz topa, o właśnie.
Place was so damn quiet before I came along.
To by się przydało. Wrzucić go ultem pod swoją wieżą, no też jest jakaś opcja. Ktoś ma jakikolwiek stan? O, o mają. Oba. Wykopał go, spaliłem flesza bez sensu, greedy, ale trudno.
Breathe. I'm a full.
No mogę go wrzucić ultem, masz rację, no. Tylko to nie masz takiego wielkiego zasięgu. O nie, o nie, Darek, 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 nie. Nice, ktoś mnie uleczył.
Kurde, ultimate'a miał.
I hate it.
Pewnie mu się zresetował, ta? A nie, Lee Sin sobie ucieka, okej. Czyli mu się nie zresetował, po prostu trzymał na koniec ulta.
Has been slain.
Aj. Nie było to za najlepsze zagranie, ale już się cofam do wieży i będzie okej.
Well, when life gives you lemons, punchline
Killing spree.
light ice! Everyone well, almost everyone.
No to W widzę, że... To W widzę, że jakoś mega damage'u nie robi, jeżeli ja obrażeń nie dostaję. Może gank na topie?
Oh, the line of people trying to take me down just ain't long.
Jak masz naładowany pasek pod H P, to jest duży damage. No właśnie wiem, czyli W bez... Tak na, na goło nie ma co używać. Dopiero jak dostanę damage.
Technique.
An ally has been slain.
Okej, nice. To mi się podoba.
Your spirit, my
Szkoda, że mam te asysty. No chciałbym te kille jednak dostać, bo mi na topie by się przydało, bo z tym mordę nie jest tak łatwo. No ale dobrze, że zabijamy chociaż. Uuu, Heraldzika mamy, pięknie. W ogóle nie mam zielonego pojęcia, jak Herald działa, czy go się jakoś samonuje, czy co.
Shut down.
Bo on się pojawia na jakiejś linii, tak? Go się chyba jakoś przywołuje? Nie wiem.
They call me a thug. I call me an
Ja sobie tutaj warda postawię, o. Nie no, nie ma co się teleportować. O, ich jest dwóch, nie, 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 nie.
Gotta check on some, uh, legitimate business.
<clears throat>
You don't really know someone until you fought them to the death.
Rampage. An enemy has been slain.
Ktoś mi tutaj mógłby pomóc, nie ma szans, nie. Mm, nie ma szans.
Somewhere out there's a demand that needs to be
Kurde, ale oni biją. Ta Lulu to jakie ma staty? jeden jeden.
Every single one of them thinks they're the one to beat me.
Jeszcze mnie trafiła, wow.
Okay.
An ally has been slain.
Okej, to raptorki sobie weźmiemy, dobra.
All men want to be me. Too bad.
Idę tego mida jakoś tam może tą Lulu. Pobić trochę. Nie, nie ma szans.
Turret plating will fall soon.
Must be a fight brewing. My fur just stood up.
Ja się chyba cofnę, coś sobie kupimy.
On the fight. Forgot the size. Don't want to pull nothing.
O, mogę już kupić mieczyk, super. I łuk nawet. Botrk, siedemset golda potrzebuję, to jeszcze dużo.
A wise master once said, be like water.
Tam są fighty, widzę, nie wiem czy smoka? Ta, smok jest. Smok is sleeping.
Your turret has been destroyed.
They called me Sett the Beast Boy Bastard. Now it's Sett the Beast Bastard.
Nice, mamy smoka, widzę.
Shut down. An enemy has been slain. Triple kill.
They say
Triple kill na Lee Sinie, o kurde.
I've made the whole world.
Dobra, wynoszą go.
That
Leć po niego, Lee Sin, leć.
Dominating.
Nice.
You had the
Oj, oj, oj.
Look at meat.
Has destroyed a turret.
Dobrze. Nie ma pęty. Ale było blisko.
You swing on the boss, you better not miss.
Co to za postać? Jest Jihi. Nie no, bez minionów to nie dajwujemy, tam nie ma sensu.
I don't see you being the boss. Jazz, if you're throwing, throw it.
No dobra, niech ktoś tu wbiegnie, why not? A ty co, dzisiaj bez filmu? <laughs> Jednak. Już.
Enemy has been slain.
Jak mnie skasowali? No kurde, co jest? Ja damage'u nie robię tą postacią? No właśnie, kurka.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Okej, item.
An enemy has been slain.
Chyba tak. Tu nie, chyba. Tu też na mieście. Nie obojętnie.
Godlike.
I remember my
Jeszcze muszę obczaić tego seta dobrze.
you
Tego ulta, bo coś mi kurde ten... Nie wiem jeszcze, jak to się ogarnia, w którą stronę ten ultimate bije. W którą stronę ja tego gościa wynoszę. Nie wiem jeszcze. Kolejny mecz mam taki, że kurde mam asysty zamiast killi i to mi, to mi przeszkadza. O Jezu, Darek. Darek.
Nie no, sam tu się nie pakuje.
An enemy has been slain.
Okej.
Enemy double kill.
Okay. Ja i z dupy Lulu się pojawiła i sobie dobije. No Senna ładnie kieruje.
An enemy has been slain.
Jakie to są? Mm, osiem trzyma, no to dobrze. Przed siebie go wywalam. Okej, czyli jeżeli chciałbym do mnie go wywalić, to muszę zajść jakby za przeciwnika, tak? Żeby to zadziałało. Botrk chyba damage robi, nie? To magic damage and steal dwadzieścia procent, dwadzieścia procent movementu, okej. No to muszę pamiętać, jeżeli chciałbym zabrać gościa w, pod turę, to to muszę jakby przebiec w odpowiednią stronę. No, Lalusiak, trzymaj się, siemaneczko.
An enemy has been slain.
O, super poszło.
Enemy has been
Do następnego, cześć, cześć.
I do not give second chances.
Smoka idziemy robić? Oczywiście. A, my smoka, a tam się tłuką.
has been slain. An enemy has been slain.
Dobra, leżeć, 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 leżeć.
An enemy has been slain.
Nice, wszystko wzięliśmy, tak? I mamy trzy smoki, okej. Trzy smoki i win. I tutaj teamfight wygrany. A tu po prawej stronie u góry widzę, że pokazuje, ile ja powinienem mieć C S-ów, tak? Że mam siedemdziesiąt dwa, powinienem mieć sto. Coś takiego. Przez tego Blitza. A wy nie widzicie tego w nakładce, dobra, okej. Mam taką nakładkę, więc pokazuje, że mam siedemdziesiąt dwa C S, a powinienem mieć chyba sto.
You have slain an enemy.
Nice, dobra, w końcu mam killa jednego.
Slain.
Takie jaja?
Violence is business, and business is booming.
O nie. Znowu Darek leci, a ja ultimate'a już nie mam. Dobra, wbijamy, wbijamy. Teraz jest szansa w sumie. Zileana mają, a on Zilean ciągle ich leczy. <clears throat>
Down.
Zabili nam Lee Sina, pewnie tam się wpakował gdzieś za głęboko.
Has been slain.
Senna widzę ładnie tu kosi.
Enemy has been
Kurde, to Senna jaki zasięg ma, co to jest w ogóle za postać?
You have been slain.
Oha.
You have been slain.
Nie zdążyłem skilli odpalić, Darek mnie skasował.
Killing spree.
Młotek. No niby młotek mam złożyć. Potem perełkę.
Your team has destroyed a turret.
So that's the plan, huh?
Eee...
Thing.
Dobra, zaraz młotek.
Rampage.
Sekunda. Dobra, okej.
Hmm.
Czy ja mogę gdzieś tu się szybko teleportnąć?
Shut down.
Do tego? Do niego? Nie da się.
Has been slain.
The Beast Boy.
Nic nie było do teleportacji blisko.
Now it's the Beast Man, bastard.
Idziemy na mida.
Rampage.
Ten pajk jest niezły. Lecę. Jest, nice. W ogóle ten Darek dostał dwa kopnięcia naraz, bo ja go zultowałem i Lee Sin go kopnął, także gościu był w szoku. Kopany był w powietrzu. <laughs> Dobre to było. Dostał mój rzut i w, w locie był kopnięty przez Lee Sina. Dwa ultimate'y bardzo podobne do siebie.
Jabs. If you're throwing, throw it hard.
O nie, lecą. Ulti mam za piętnaście sekund. Nice.
An enemy has been slain.
Jhin jak zasuwa, wow.
Eight.
Nice, G G. Znowu wygrana, super. Jest dobrze.